Macie czas na porady weterynaryjne. Dzisiaj te porady będą udzielane w towarzystwie pana Krzysztofa Korzeba i także ślicznej suczki Labradora. Pan doktor Adam Modrzewski oczywiście będzie tych rad udzielał. Panie doktorze, zbliżają się wakacje i to niestety nie zawsze jest dobry czas dla naszych domowych zwierząt, bo zdarzają się takie przypadki godne potępienia i zawsze o tym mówimy, że właściciele na czas wakacji zostawiają swoje zwierzęta bez opieki. Co możemy zrobić, żeby taki śliczny piesek czuł się w czasie wakacji równie dobrze jak my?
On się będzie tylko wtedy czuł dobrze, jak będzie z nami razem na wakacjach. To jest właśnie przykład psa, który zawsze wyjeżdża z właścicielami na wakacje, znakomicie tam się czuje. Oczywiście problem zaczyna się od samego początku, od wyboru psa. Bo trzeba, tak jak zawsze mówię, wybrać sobie odpowiednią rasę do własnych możliwości i wtedy wakacje właściwie powinno się układać pod psa. Niestety, no, są wyjątkowe sytuacje, jak wyjazd za granicę, gdzie nie można wziąć psa z sobą i wtedy zostają nam hotele, ale ja jestem przeciwnikiem hoteli. Pies czeka każdą chwilę pobytu w hotelu, czeka na powrót swojego pana i pies jest naprawdę szczęśliwy tylko wtedy, kiedy jest z nami. To jest zwierzę, które w swojej naturze ma tą niesamowitą chęć bycia z człowiekiem.
Czyli decydując się na psa, decydujemy się jednocześnie na określony styl życia i także na to, że spędzać wakacje będziemy w takim miejscu, gdzie psy są akceptowane i gdzie psy będą miały po prostu dobre warunki.
No oczywiście, no trzeba niestety liczyć się z tym, że żeby wyjechać z psem, trzeba go najpierw ułożyć. Pies powinien być przyzwyczajony do podróży samochodem, a także do pobytu w jakichś miejscach takich jak kempingi czy plaże. No, E.T. jest psem wyjątkowo takim już przyzwyczajonym do wyjazdów. Przebywa bardzo chętnie na kempingach, mieszka w samochodzie bądź w namiocie, pływa codziennie i jest naprawdę wspaniałym zwierzęciem.
W ogóle chyba labradory są bardzo sympatyczne i miłe, prawda, panie Krzysztofie? Bo tutaj E.T., jak widać, uśmiecha się do wszystkich, jest szalenie przyjacielska, kontaktowa. To jest po prostu chyba uroczy kompan.
Jest to 100% miłości. Ona wszystkich kocha, ona bawi się z kotkiem, <laughs> wszystkie zwierzęta kocha i dzieci. Bardzo polecany właśnie jako towarzystwo. Taki pies domowy. Jest pies, który jest pozbawiony agresji po prostu i bezpieczny pod tym względem właśnie wiemy, że to jest tylko do kochania.
Aczkolwiek wielkość tego psa może być czasami kłopotliwa, bo przecież jest takie powiedzenie wśród lekarzy weterynarii. Mały piesek, mały kłopot, duży piesek, duży kłopot. Czy tak jest, panie doktorze?
No rzeczywiście tak jest. No właśnie na przykład sam transport na pewno jest bardziej uciążliwy większego psa niż małego. Ale ona tak rekompensuje tą swoją miłością, tą swoją wielkość, że tak powiem, że jest to im więcej labradora, tym więcej miłości, <laughs> tak można powiedzieć.
Ale musimy zaplanować kolejny zakup, jakim jest duży samochód, prawda, panie Krzysztofie?
No więc kiedyś mieściła się z przodu znaczy pod siedzeniem w nogach. <clears throat> Teraz musieliśmy kupić trochę większy samochód, żeby miała wygodnie z tyłu. No ale dla <laughs> tej ilości miłości <laughs> trzeba...
Czyli nawet takie zakupy robi się pod kątem psa.
<laughs> No trochę tak.
A co jeżeli mamy zwierzęta inne niż psy? Bo wiadomo, że pies może podróżować na kolanach, ale na przykład co zrobić z kotem?
Kot też doskonale podróżuje. Oczywiście niektóre koty źle znoszą sam ruch pojazdu, ale to też kwestia przyzwyczajenia. Są odpowiednie kontenery, kota można z sobą zabrać wszędzie. Nawet chyba łatwiej to jest niż z psem. Tak samo dotyczy to królików czy innych zwierząt. Pamiętam kiedyś taki obóz, kiedy na obozie były dwa koty, pies i szczury w klatkach. Kolega akurat hodował gryzonie i musiał je z sobą zabrać. One mieszkały w namiocie. Te szczury były pewną atrakcją całego kempingu i wszystko było w porządku.
Gorzej, jeżeli ktoś ma rybki w akwarium.
Tak, no rybki oczywiście, ale rybki mają to do siebie, że można je na dłuższy czas zostawić same.
<laughs> No tak, rzeczywiście. Czyli nawet takie zwierzęta nietypowe, jak na przykład szynszyle, też kiedyś tutaj mówiliśmy o tym w programie, króliki i tak dalej, to także mogą być towarzysze naszych wakacyjnych podróży.
Tak. Oczywiście. Ja jestem w ogóle, powtarzam to jest jeszcze przeciwnikiem pozostawienia psa gdziekolwiek. To nie jest mebel, jego nie można zostawić, zamknąć w garażu, gdzieś tam zostawić, żeby nie był z nami. Pies po prostu cały czas potrzebuje kontaktu z człowiekiem.
No myślę zresztą, że jeżeli ktoś naprawdę kocha psa, to nawet nie trzeba mu tego tłumaczyć, to jest po prostu oczywiste.
Właśnie, ja jeszcze chciałem taką tutaj sprawę podnieść, mianowicie dużo w tej chwili różnych instytucji, które organizują wczasy, w swojej ofercie mają jako plus właśnie zapraszamy z psami.
I hotele także.
I hotele tak, już pozwalają na trzymanie psów.
Także niektóre pozwalają na trzymanie psów.
No tak trzeba, dużo osób ma psy i to powinno być jakąś normą.
Panie doktorze,